Witam Państwa w czwartek, trzeciego stycznia. Dzisiaj bardzo ciekawy dzień. Duża zmienność pod wpływem raportu A D P. W ostatnich godzinach mamy wzrosty, powrót do wzrostów, a właściwie powrót do euforii. Zobaczymy, co będzie dalej. Szczególnie jutrzejszy dzień będzie ciekawy z powodu e, oczywiście payrollsów. Spójrzmy teraz na stronę techniczną wykresu. Wczoraj mieliśmy bardzo ciekawy dzień na rynku funta. Tu zadziałała mocno podaż. Odbiliśmy się od górnego ograniczenia trendu wzrostowego na rynku funta do dolara amerykańskiego. E, Przebiliśmy w ostatnich godzinach poziom jeden sześćdziesiąt jeden siedemdziesiąt trzy. Jesteśmy blisko dolnego ograniczenia trendu wzrostowego, kanału wzrostowego. Spadki na eurodolarze mogłyby wygenerować również sygnał spadkowy na funcie. On by był jeszcze mocniejszy, zwłaszcza że, zwłaszcza że widzimy tutaj, że w ostatnich dniach podaż jest bardzo mocna. Prospadkowo wygląda również ropa. W ostatnich godzinach handlu jesteśmy blisko istotnego oporu na poziomie sto dwanaście przecinek dwadzieścia siedem. Jesteśmy również blisko górnego ograniczenia krótkoterminowego trendu wzrostowego. No i wydaje się, że w najbliższych godzinach jakaś głębsza korekta na rynku ropy jest nieunikniona z tej perspektywy, albo silniejsze wybicie tych poziomów, które może wygenerować silny sygnał kupna. Bardzo ciekawa sytuacja również na polskiej giełdzie, przede wszystkim na akcjach K G H M-u. Tutaj no, ta hossa na K G H M-ie przybiera rozmiary już nieprawdopodobne i wydaje się, że jakaś większa korekta jest jak najbardziej prawdopodobna, szczególnie, że jesteśmy, odbiliśmy się w ostatnich dniach od poziomu stu dziewięćdziesięciu czterech złotych. Być może formacja podwójnego szczytu nam się zarysuje i będziemy mieli mocniejszą korektę. Być może wybijemy się też z kanału wzrostowego, co jeszcze dodatkowo wpłynęłoby na silniejszą realizację zysków na akcjach K G H M-u. Dziękuję serdecznie. Po więcej komentarzy zapraszam na stronę X T B kropka P L.